Witam Was serdecznie w odcinku unboxing. Dzisiaj będziemy otwierać telefony za czterdzieści dziewięć złotych w Allegro i będziemy otwierać ten karton. Ach, ach, jaki mocny ten karton. Dobra, weźmiemy to. Kurczę. Dobra, tu mamy taki telefon, taki zbity. Nie wiem, czy będzie to działać. I mamy te Vivo, Vico, coś tam. Ach. Jeszcze. O. Dobra, co tu jest? Taki Samsung z klapką, fajny, bez baterii. Nie wiem, czy będzie działać. Sony Ericsson, Brand Plus. Bateria jest, ale nie wiem, czy będzie działać. Mam taki sam chyba, taką samą baterię, czy będzie działać. Zobaczmy następny telefon. Taki Samsung. Jaki to jest telefon? G T E sto, tysiąc osiemset i coś tam. I, tak, to jest I, dobra. Jeszcze następny. Taki Sony. Blackberry. Ale coś taki zbity. Może będzie, mogę go naprawić. Dokupię do niego wyświetlacz. Co to w ogóle jest? Aha, to jest Paragon. Dobra. Następne. Taki zbity Z T E. I mamy L G. Bez klapki. I następny to B Q. Ale też dość zbity. Dobra, jeszcze jedno. O, i mamy taką Nokię. Nokia tysiąc tysiąc dwieście zero dziewięć. Będzie, może na pewno działać. Boże, taki bałagan jest. Dobra, dobra, tu są te telefony. Ej, gdzie jest następne? No przecież ta Nokia. Kurczaki, no gdzie to jest? O, jest. Dobra, no ostatni jeszcze telefon to jest jeszcze taka Nokia. To jest dwadzieścia trzy dziesięć. Dobra. Coś jeszcze zostało? Dobra, chyba wszy-, a nie, jeszcze nie. I jeszcze mamy taką Nokię. E, to jest Nokia C dwa myślnik zero jeden. I jeszcze ostatni telefon to będzie Z T E. Dobra. Ja się zajmę tym bałaganem i teraz pokażę wam telefon. I oto są te telefony. Zobaczcie.
No to co mamy tu? Nokia. Nie wiem, czy będą te telefony działać, muszę je podładować. Czy będą to działać? No jak widzicie, dobra. Będą chyba działać, chyba je podładuję. I może będą działać chyba. Albo nie, dobra. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się film spodobał, daj łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia w następnym filmie.